Dzień dobry, kochane wagi, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie styczniowe i zapraszam Was także do czytań jeszcze świątecznych, do pakietów promocyjnych. Wszystko to jest aktualne do końca stycznia. Zapraszam Was także na rytuał pełni, który odbędzie się siódmego stycznia, więc Wy, kochani, pewnie jeszcze zdążycie wysłuchać tego czytania. Jest to rytuał uwalniający. Koszt uczestnictwa w takim rytuale to dwadzieścia złotych i wysyłacie intencję na maila. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że wracacie do mnie, że tworzymy piękną społeczność. A teraz zobaczymy sobie, drogie wagi, jaki będzie dla Was styczeń, moje kochane, moi kochani. Popatrzmy. Ogólna energia stycznia dla Was. dziesięć denarów. Myślę, że tak. Macie wszystko w styczniu. Macie dom, macie rodzinę, macie y, miłość, macie pieniądze i macie poczucie szczęścia i poczucie satysfakcji. Dziesiątka mówi, kochani, o pełni szczęścia. Jeżeli Wy jesteście wagami, singlami, to nie martwcie się, dlatego że ogólnie energetycznie będziecie w tym miesiącu wzrastać i możecie też, kochani, otrzymać jakąś właśnie energię, czy spadku, czy energię wsparcia od na przykład rodziny, czy od najbliższych. Kochani, poczujecie się naprawdę dobrze. Poczujecie się dobrze i będą powody do radości, będą powody do świętowania. To jest bardzo piękna karta, to jest karta mówiąca o wielkiej życiowej satysfakcji. E, ta karta jest na tyle silna, że nawet gdyby ktoś chciał Wam, kochani moi, zmącić, namącić, to się po prostu przy tej karcie nie da się. Nie da się. E, zwłaszcza, że Wy macie w tle czytania kartę umiarkowania, czyli kartę wewnętrznego spokoju, mówiąca o tym tym bardziej, że Wy po prostu będziecie na wiele rzeczy patrzeć z wielkim dystansem, z wielkim wewnętrznym spokojem, z mm, równowagą wewnętrzną i rozwijacie pięknie swoje skrzydła. Także piękna energetyka i to jest też, kochani, dobry miesiąc, by właśnie sfokusować się, kochani, na budowaniu tego bezpieczeństwa emocjonalnego, tak usłyszałam, ale i też materialnego, ponieważ ten miesiąc będzie Wam dawał takie po prostu piękne możliwości. No dobrze, to popatrzmy, jak w tym miesiącu, drogie wagi, wygląda aspekt miłości. Jak tutaj wygląda miłość dla Was, kochani?
Miłość. Miłość dla wag. Osiem denarów. Karta Rydwanu <clears throat> i cztery miecze. Może dopytajmy, czym jest ta energia Rydwanu. Jest asem buław. Drogie wagi, więc jeżeli chodzi o Was, to powiem, że ja mam takie poczucie, że Wy tutaj przepracowujecie tematy związane z w ogóle uzdrawianiem siebie. Wy może byliście w jakiejś energii kryzysu, w jakiejś takiej energii może no, rozdzielenia też ze swoim partnerem, czy też w ogóle. Tutaj często się przy tej karcie pokazują kryzysy małżeńskie, czy też po prostu ogólnie taka energia poczucia bycia samotnym w relacji. Natomiast, drogie wagi, Wy tutaj bardzo pięknie, w ogóle silnie się manifestujecie w tym miesiącu. Ja Was widzę jako tych, którzy zwijają się w kłębek, którzy dochodzą do siebie, którzy odcinają się bardzo mocno, kochani, od y, wszelkich toksycznych wpływów. Może tutaj w styczniu przyjść jakaś y, rozmowa wyjaśniająca, może też ktoś Was tutaj odwiedzi, jakiś mężczyzna podejmie kroki w Waszą stronę, może tak być. Ja w każdym razie widzę, że Wy jesteście w energii regeneracji, jesteście w energii pracy. Dla Was ważna jest w tym miesiącu praca, nie rozmieniacie się na drobne. I czeka Was, kochani, ogólnie energia pokonania tych trudności życiowych i energia, która przyniesie Wam jakieś wyjaśnienie i pojednanie. I pojednanie, tak? Pojednanie czy ze sobą samym, czy pojednanie z kimś dla Was ważnym. Ale ja powiem tak, ja Was widzę jako naprawdę tych, którzy są sfokusowani na swoich zadaniach, na swoich aspektach, bo tutaj było dużo poranienia i Wy już naprawdę nie macie ochoty w czymś uczestniczyć. Nie macie ochoty w czymś uczestniczyć, zwłaszcza jeżeli są jakieś relacje, gdzie ktoś się pojawia i znika, mówi jedno, robi drugie. No, Was już to nie interesuje, moi drodzy. Także jesteście w energii regeneracji. Zobaczmy, co z kart anielskich tutaj chce być dla Was przekazane, moi drodzy, na miesiąc styczeń. Jest pokazana pasja. Popatrzmy, co dalej.
To może być ten jedyny. I energia wycofania. I energia miesiąca miodowego. Może być tak, moi drodzy, że po prostu um, no rzeczywiście tutaj jakieś, e, jest taka energia ocieplenia, ocieplenia waszego życia uczuciowego, kochani. Um, pojawia się ktoś, kto tutaj obdarowuje Was pasją, kto chce uznawać się za tego jednego. Może tutaj razem ze swoim partnerem na przykład wyjedziecie gdzieś, czy też wycofacie się po prostu z takiego hałasu i chaosu świata zewnętrznego. I jest pokazana poprawa ogólnie Waszego życia uczuciowego. Widać, że tutaj jest energia regeneracji, ale co jeszcze? Zaręczyny. Może niektórzy będą o tym myśleć. A jeżeli nie, to po prostu pokazuje się wejście na wyższy poziom Waszej relacji. Bezpiecznie jest kochać. Takie macie przesłanie, moi drodzy. No dobrze, to zobaczmy teraz, jak konkretnie wygląda aspekt finansów dla wag. Bardzo poproszę o pokazanie finanse. Finanse dla Was, kochani moi. Finanse. Rycerz buław, królowa denarów i rycerz denarów. Finanse bardzo dobrze, bezpiecznie. Jest jak najbardziej przychód tych finansów, jest też e, <laughs> przychody, tak, rozchody. <laughs> Natomiast te finanse, kochani, są. Wy się pokazujecie w energii Królowej Denarów, w energii kogoś, kto naprawdę bardzo dobrze sobie radzi tutaj z tematami finansowymi. Również będziecie tutaj podejmować jakieś nowe działania, będziecie tutaj prawdopodobnie też oszczędzać, jakoś rozwijać się w temacie też finansowym. Widać, że macie tutaj pieniądze pod kontrolą i też napędzacie tą energię pieniądza. I w ogóle też odczuwam, że kwestie materialne u Was są w takim uzdrowieniu. Zobaczmy, jaka tu rada dla Was płynie. Rada, król buław, trójka denarów i dziewięć kielichów. Mm.
Myślę, że to, co może Tobie przynieść jeszcze większą satysfakcję, jeszcze większą taką radość, to współpraca z innymi ludźmi, gdzie podchodzimy do tego tematu współpracy z pasją. Tak? Z pasją. Pieniądz lubi pasję, więc tutaj wykonywanie różnych tematów właśnie z pasją będzie jakby nakręcało energię tego pieniądza. Ale tutaj zalecana jest współpraca z innymi ludźmi. Współpracując z innymi ludźmi, pracując nad jednym celem, możecie dużo osiągnąć w styczniu. Zobaczmy, jak wygląda tutaj aspekt Waszej kariery zawodowej. Kariera zawodowa. Jak to tutaj wygląda, jak to się manifestuje. Kariera zawodowa. Dobrze, kochani, no, dobry miesiąc macie. Styczeń jest bardzo dobrym miesiącem dla Was. Jest czasem, kochani, rozpoczynania też różnych nowych projektów, podejmowania nowych współprac. Widać, że Wy też będziecie tutaj planować swoją właśnie nową drogę, zastanawiać się, jak pewne tematy na przykład zmienić, jak z czymś wyjść do świata, ale tutaj odczuwam, kochani, szansę na bardzo dobre współpracę, w ogóle satysfakcję, zarówno finansową, jak i satysfakcję ogólnie zawodową. I mam poczucie, że zastanawiacie się nad czymś jeszcze nowym w obszarze swoich finansów, jakieś nowe plany tutaj um, będą do Was przychodziły, będą przychodziły bardzo fajne pomysły, jeżeli chodzi o Waszą karierę zawodową, o ten aspekt zawodowy. Zobaczmy, jaka rada dla Was płynie na ten miesiąc. Rada dla wag. Dwójka denarów. Jest powiedziane, szukaj nowych możliwości, jeżeli nawet e, wieje wiatr, jest zimno, jest pustynia, nie poddawaj się, bo to przeminie. Uwierz w swoją moc i w swoją siłę. I Ty jako y, znak, który bardzo potrzebuje tej równowagi, rób y, na odwrót. Im więcej zamieszania wokół Ciebie, tym więcej spokoju we mnie. Tak? Y, bo tutaj, kochani, To jest też taki czas, że niedobrze jest bardzo dużo pieniędzy na przykład w coś inwestować. Styczeń nie jest miesiącem inwestowania, mimo tego, że Wy macie tu pokazane pieniądze i ogólną satysfakcję. To jest raczej czas, kochani, mm, mądrego zarządzania domowym budżetem. To jest e, czas również zdobywania wiedzy, rozwijania się, mm, wyciszania wewnętrznego i dążenia do wewnętrznej satysfakcji. Nie dajcie się wichurom, bo one tutaj przeminą. Zdecydowanie one przeminą. Nawet jeżeli będą, to przeminą. Wy wchodzicie tutaj na wyższy poziom. I pokazuje się karta, karta rada, odżywiaj się, wybieranie zdrowej żywności, przygotowywanie wartościowych posiłków jest taką wskazówką dla Ciebie i karta mówiąca o tym, żeby być obecnym, tak? Czyli bądź w tu i teraz, ale też pamiętaj o konsekwencjach swoich wyborów i decyzji. Pamiętaj, że życie w teraźniejszości jest bardzo ważne, ale też nie może polegać na tym, że nie, nie zastanawiamy się nad naszą przyszłością. Ale dla Was tu jest jako rada, bądź obecny, czyli popatrz, jakie piękno jest wokół Ciebie. Piesek, kwiatek, motylek, płatek śniegu. Bądź obecny. Życie wydarza się dla Ciebie. Także, drogie wagi, wszystkiego pięknego. Ja Was zapraszam do pakietów promocyjnych. One są do końca stycznia aktualne. To są czytanie roczne, druga wybrana przez Was usługa. No i także zapraszam Was do rytuału pełni na siódmego stycznia, ale też już na kanale będą się pojawiały regularnie rytuały na nów i na pełnię, więc zapraszam, buziaczki i pa pa!